Biała! Jak się bawi, tak się bawi, biała! Jak się bawi, tak się bawi! I siemanko, dobry wieczór i cześć, kochani, zapraszamy! Kto zna naszą czysto, kto nie, to się zapozna. Lecimy, tak czy nie? Lecimy oczywiście. Uwaga, jak się bawi, tak się bawi, biała! Jak się bawi, tak się bawi! Biała, rączki w górę! Ha! Uwaga, prawa strona, jesteście! Lewa! I
wchodzę do klubu, udaję się na bar. Wokół jest pełno kobiet, które bardzo dobrze znam. Jedna nieśmiała, druga zupełnie inna. Dziś każda się przekona, że wpadnie w moje sidła.
Blondynko, rączki!
Więc szalej ze mną, mała, kiedy jest ciemno. Ja będę twoim księciem, ty mą królewną. Historia jest prosta i oczywista. Najważniejsze, żeby lała się dziś czysta.
Czysta, czysta! Kto lubi czystą? Wodę mineralną, żeby nie było. A słuchajcie, kto ma wakacje? Nikt? To druga, Piotruś, lecimy!
I jaki z tego morał?
Już chyba każda wie.
Nie szukam stałych związków,
żadna nie zmieni mnie.
Takie jest moje życie,
więc zaakceptuj to.
I nie chcę dłużej słyszeć, że...
Ale biała, prawa, lewa w górę, klaszczemy, ręce!
Więc szalej ze mną, mała, kiedy jest ciemno. Ja będę twoim księciem, ty mą królewną. Historia jest prosta i oczywista. Najważniejsze, żeby lała się dziś czysta.
Hop, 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 hopa! Ale czy są dziewczyny? Dziewczyny, jesteście? Słabo, słabo! Może troszeczkę was wyrzuca. I
więc szalej ze mną, mała, kiedy jest ciemno. Ja będę twoim księciem, ty mą królewną. Historia jest prosta i oczywista. Najważniejsze, żeby lała się dziś czysta. Więc szalej ze mną, mała, kiedy jest ciemno. Ja będę twoim księciem, ty mą królewną. Historia jest prosta i oczywista. Najważniejsze, żeby lała się dziś czysta.
Czysta, czysta, hop, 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 hopa! Kto chce płytę? Łapy w górę, macie! O, tam poleciała. Pomożecie czy nie? No to teraz druga piosenka. Słyszeliśmy, że w Białej Piskiej lubią się bawić do rana, tak czy nie?